Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Reprezentacji Polski nie udało się zakwalifikować do Final Six World Grand Prix. Biało-czerwone zagrają jednak w Mistrzostwach Europy. Jak dorobek kadry ocenia wrocławska zawodniczka?
Uważam, że, że mogłyśmy szczególnie pod koniec i ten turniej finałowy, no i w ten Grand Prix całym pokazać się z lepszej strony, aczkolwiek naszym głównym celem były te kwalifikacje. No, w kadrze miało szansę zaprezentować się wiele młodych dziewczyn, trener rotował składem, także najważniejsze, może nie był, nie był tutaj najważniejszy wynik, ale też takie zgranie, które ma zaprezentować w przyszłym sezonie i w kolejnych.
Środkowa kadry i Impelu pauzowała przez kilka spotkań Grand Prix przez kontuzję. To były urazy wynikające z przemęczenia. Jestem już zdrowa, deklaruję.
Teraz już jest wszystko w porządku. W Peru niestety nie miałyśmy zbyt, zbyt dobrego parkietu i te treningi no, miały, miały, powodowały o wiele większe obciążenie dla stawów, no i myślę, że to bardziej takie przeciążeniowe, przemęczeniowe jakieś tam urazy, ale nic poważnego.
Po kadrze Kąkolewska otrzymała trzy dni wolnego od sztabu szkoleniowego Impelu Wrocław. Zaraz potem rozpoczęła treningi z zespołem.
Teraz miałam trzy dni wolnego, takiego całkowitego, po tych trzech dniach już przyjechałam tutaj do Wrocławia. No a teraz, teraz będę może miała czasami troszkę więcej wolnego niż dziewczyny, aczkolwiek już z nimi normalnie trenuję.
Drużyna Impelu przeszła rewolucję w składzie. Jedną z nielicznych siatkarek, która na kolejny sezon została we Wrocławiu, jest właśnie Agnieszka Kąkolewska. Jak ocenia nowe koleżanki?
Poznajemy się, jestem dopiero od wczoraj, tak naprawdę no, na dwóch treningach byłam, więc, więc jeszcze dopiero się poznajemy, niewiele mogę powiedzieć, aczkolwiek wierzę, wierzę w, nas, w nasz potencjał i, i myślę, że to będzie dobry sezon.
Impel Wrocław zainauguruje Orlen Ligę czwartego października meczem z Pałacem Bydgoszcz.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.